Coraz bliżej święta, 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 coraz bliżej. La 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 la. Najlepsze prezenty ukryte są w sercach. La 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 la. Najlepsze prezenty są w sercach.
Gdy nadejdzie zima sroga i nadejdą wielkie chłody, wnet nas jedna myśl rozgrzeje. Wkrótce Boże Narodzenie.
Daleko, daleko w odległej krainie anioł się objawił przepięknej dziewczynie. Dziewczyna na imię Maryja miała, że dziecię urodzi, słowa usłyszała i wzięła za rękę Józefa męża swego, by szukać schronienia dla dzieciątka nienarodzonego. Myśli wszystkim dziś biegną do Betlejem, bo w tą cichą noc wielki cud się dzieje.
Józefie, Józefie, już nie mam siły. Może zapukasz do kogoś, Józefie mój miły.
Jesteśmy bardzo zmęczeni, dajcie nocleg choćby w sieni.
Tu nie zajazd, nie gospoda, idźcie stąd, bo czasu szkoda.
Może tu znajdziemy miejsce w gospodzie.
Kto się tam po nocy włóczy? Zamknę drzwi na 7 kluczy. Spać nie dają włóczy kije. Maryja z Józefem do domów pukali i ciepłej izdebki dzieciątku szukali. Lecz nikt ich nie przyjął. Ludzie drzwi zamknęli, więc szopę znaleźli i tam odpoczęli.
Gdy liszki mają swe jamy, a ptaki gniazdeczka, dla ciebie, mój synku, zabrakło gospody. Ty musisz szukać żłóbeczka.
Ciemno dookoła, miasteczko usnęło. Nagle nad Betlejem światełko błysnęło.
Jestem pierwszą gwiazdką, światełkiem dla ludzi. Zaraz mój blask wielki pasterzy pobudzi.
A ja, moja gwiazdko, zobaczyłam pastuszka. Cudowną nowinę szepnę mu do uszka. Pastuszku, pastuszku, słyszałaś już nowinę o stajence, o dziecinie?
My jesteśmy pastuszkowie i pasiemy owce. Pilnujemy, żeby owce nie szły na manowce.
Że chłopaki nieboraki, chyba wydarzył się cud jakiś. Co tam w oddali tak mocno świeci?
Nie bójcie się, to światło nad Betlejem świeci i do szopy zaprasza dorosłych oraz dzieci.
W żłóbeczku na sianie leży Jezusek malutki, co przyszedł na świat, żeby porozganiać smutki.
Żeby się wszyscy ludzie nawzajem szanowali i każdy dzień z radością w sercu wciąż witali.
Pastuszkowie w pośpiechu szli w stronę stajenki, tam gdzie się narodził Jezus malusieńki.
Witaj, dzieciąteczko, my biedni pasterze skarbów nie mamy. Przyjmij nasze serca i pokłony, które ci składamy.
Ale ktoś tu jeszcze zdąża. Tam! Od wschodu tu podąża. Oto idą trzej królowie, wielcy świata, monarchowie.
Gwiazda nas tu prowadziła do Twej biednej szopy. Składam mirrę oraz serce pod Twe małe stopy. Mirra to żywica z drzewa zebrana, niech chroni i leczy niebiańskiego Pana.
Z kadzidłem swoim klękam przed Tobą, mój Panie. Kadzidło jest wonne i dymiące, kojący zapach wokół roznoszący.
Jesteś królem tego świata, pokłon ci składam. Oto korona ze złota cała, by Boża dziecina biedy nie zaznała.
Ten cichy wieczór pragniemy dla wszystkich, byśmy mogli wziąć do ręki opłatek biały i serdecznie go przełamać z kimś bliskim, kochanym. Daru miłości życzę tym, którzy go mają, bo szczęśliwi ci, którzy dar ten znają. A teraz chodźmy kolędy śpiewać i zapewniam wam wszystkim, że nikt nie będzie z nudów ziewać. Wesołych świąt!
W ten dzień ciepły, choć grudniowy, o czym śpiewasz ludziom czasem? Trochę więcej o nas pomyśl, napisz dla nas pastorałkę, pastorałkę.
Zamiast czekać, o czym powiem tej jedynej w roku nocy, wejrzeć zechciej w moje oczy. Ja tak ładnie o to proszę, jeśli mogę ciebie prosić.
Ja z tobą pójdę w śniegi i deszcze, wstaniemy wcześnie, zimowy ranek, razem do żłóbka pójdziemy jeszcze, zanieść dziecinie tę pastorałkę. Zamiast czekać, o czym powiem, na świąteczne nasze chwile,
napisz serce, niech podpowie nas przyjaciół pastorałkę, naszą wspólną pastorałkę.
Ja z tobą pójdę w śniegi i deszcze, wstaniemy wcześnie, zimowy ranek, razem do żłóbka pójdziemy jeszcze, zanieść dziecinie tę pastorałkę. Ja z tobą pójdę w śniegi i deszcze, wstaniemy wcześnie, zimowy ranek, razem do żłóbka pójdziemy jeszcze, zanieść dziecinie tę pastorałkę.